Tych substancji kilka jest, trzeba je stosować regularnie i ja jestem zwolennikiem stosowania ich wszystkich od samego początku, bo fazy rozwojowe chwastów są bardzo zróżnicowane. Wystarczy, że przez chwilę zrobi się ciepło, zwłaszcza nocami, to już mamy problem z rdestówką, którą jak przepuścimy na początku, później możemy już sobie nie, sobie nie poradzić. I po co zwiększać dawki etofumesatu w późniejszych fazach, które bardzo szkodzą burakom, jeżeli można to zrobić od samego początku w dawkach takich delikatniejszych, mam na myśli na przykład dawkę zero przecinek trzy i, i jest spokój, nie? Także trzeba być bardzo czułym tutaj i, i ostrożnym, a z drugiej strony no robić ten program naprawdę sumiennie, co nie zrobić zbyt dużych interwałów czasowych pomiędzy zabiegami. Dwa tygodnie odstępu to jest zdecydowanie za dużo.
To trzeba patrzeć, obserwować, jak te chwasty wschodzą, prawda?
Tak. Jed-, w jednym roku wystarczą trzy zabiegi, bo powiedzmy wstrzelimy się w super warunki wilgotnościowe i metamitron stworzy fajny film, nowa komosa nie będzie wychodziła, a w innym roku będzie sucho yy, i metamitron ulegnie połowicznemu rozkładowi w przeciągu siedmiu dni i możemy sobie dać nawet dwa litry, to nie będzie skuteczne.
Bo to... A jak to wygląda w tym roku? Bo ten rok na pewno można powiedzieć, że jest suchy. Wprawdzie no, pewnie u Ciebie przepaduje raz na jakiś czas, ale tak sumarycznie to są ilości jednak, jednak zbyt niskie co do tego, co byśmy chcieli i czego byśmy oczekiwali. Na którym etapie jesteś, na którym zabiegu jesteś, w ogóle jak to odchwaszczanie wygląda w, tak technologicznie u Ciebie? Ile, jakie dawki, jakich substancji czynnych?
Mamy końcówkę kwietnia. Yy, końcówkę kwietnia, jestem po drugim zabiegu. Buraki były siane w ostatnich dniach marca. Od samego początku mój program wygląda tak, że daję adiuwant wielofunkcyjny, litr metamitronu, zero przecinek dwa zero trzy etofumesatu, delikatnie również idzie lenacyl, to jest taka dawka zero przecinek jeden zero przecinek piętnaście, Fenmedifam jako taki trzon, litr do półtora. No i na razie trafiłem dwa zabiegi, w, gdzie było dość wilgotno, natomiast z-, teraz zrobił się taka, zrobiła się taka skorupka, jest dość sucho. Jeżeli będzie kolejny zabieg potrzebny i na komosie powstanie woskowina, metamitron może już być nieskuteczny albo mało skuteczny, no to pewnie pójdzie już rinpode, ukierunkowane typowo na, na komosę, ale oczywiście w tank mixie z całą resztą, bo to nie jest substancja dostosowana solo.
Jako element.
Dokładnie tak, bo to jest bardzo istotne, żeby jedna drugą wspomagała, bo te substancje tworzą fajny film, jak idą razem. Tam jest dużo substancji zawiesinowych, formulacji S C, no i to jest, to jest istotne, żeby to szło, szło razem.